Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem TheKubaPiotrek, a to jest pierwszy odcinek mojej nowej serii z Mirror's Edge. Ojejku, przeskakuj to szybciutko, bo my nie mamy czasu, bo my musimy biegnąć, bo my jesteśmy sprinterami. Dobrze. Jak było na rozpoczęciu, nasz sprinterski wzrok zaznacza nam wszystkie ładne rzeczy na czerwono. Ojej, wspinaj się szybciutko. No i biegniemy sobie na tą rurę znienawidzoną. Ojej, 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 ojej.
Ty się ślimaczysz, a Celeste szlag trafia. Już prawie dotarła do masztu radiowego. Przekaż jej torbę, dalej to już jej zadanie.
Mam, ja się ślimaczę, ja się ślimaczę. Ty się ślimaczysz. O, w rurę, w rurę! No, babka, co ty nie łapiesz tego? To mnie zdenerwowało. Idealnie było. No, no lol, czemu to się nie łapie? Jeszcze raz. No lol! Okej. Oh yeah! Dokładnie tak! Nareszcie się złapałem. Tak. Nie będziemy korzystać z tamtych drzwi, gdyż jestem tutaj poinformowany, że tu gdzieś w pobliżu jest torba sprinterów. What the fuck? Zwalamy stąd. No bez jaja, nie wiedziałem, że oni za mną lecą.
Na drutach aż od ciebie gorąco, Faith. Niebiescy już do ciebie jadą. Helikopter telewizji dał im cynk.
No właśnie.
Wiem, że dasz sobie z nimi radę, ale skup się na zadaniu.
No lol.
Klient będzie wściekły, jeśli się nie wywiążemy.
To był helikopter telewizji. Są jakieś badanka.
No patrz. Ojej!
Rzuć torbę i trzymaj ręce na widoku!
No dobra.
Wynoś się stąd czym prędzej.
No czemu we mnie strzelają? Ja jestem dobry, to oni są źli.
Radio szaleje. Faith, uciekaj.
No uciekam, uciekam, uciekam. Faith. Fajnie się nazywamy.
Łączę się z Celeste.
Jeśli się nie mylę, to
Jesteś tam, Cel?
Do licha ciężkiego, co się dzieje?
Faith znaczy nadzieja.
Słyszę strzały, a ta ptaszyna jest chyba zbyt ciekawa.
O, torba sprinterska.
Faith jest w drodze. Szykuj się do biegu.
A, wiedziałem, że coś znajdę. O, w dupę.
Atakować podejrzanych.
O, w dupę. No dlaczego no? Ja tylko chciałem torbę sprinterską wziąć. No dobra, no nic.
Rzuć torbę i trzymaj ręce na widoku!
Ta, jasne, ja już się na te wasze zagrywki nie biorę.
Wynoś się stąd czym prędzej.
Uciekam przed nimi, bo
Radio szaleje. Faith, uciekaj.
po prostu mnie zabiją znowu. Jest tam torba sprinterska? Nie ma, zebrana.
Łączę się z Celeste. Jesteś tam, Cel?
Do licha ciężkiego, co się dzieje? Słyszę strzały, a ta ptaszyna jest chyba zbyt ciekawa.
Oki.
Faith jest w drodze. Szykuj się do biegu.
No jejku, no przecież trzymałem shift. Hops.
Z przodu niebiescy, trzeba się przez nich przedrzeć.
Już patrzę, gdzie są ci niebiescy twoi chłopaczku. O, tu są, no patrz. Cholera jasna.
Tak, właśnie widzę Faith.
Ojejku, ale to było proste. Trzeba było jednak wziąć tego harda. Hop. Oh yeah. <clears throat> Tylko dlaczego to jest niebieskie, a nie czerwone?
Dostań się do Celeste. Zaraz będzie tu więcej niebieskich.
Dalej, Faith, masz CPF na ogonie.
Okej, mamy... Oh yeah.
Hej, rzuć mi torbę!
Masz torbę i się wypchaj.
Dobra, zajmę się już tym.
Spoko, grają ostro, Sel.
Lubię wyzwania. Cholera, towarzystwo, zmywaj się!
Ojej. Helikopter telewizji znowu?
Musisz zmyć się z tego dachu, Faith. Nie obchodzi mnie jak, po prostu zrób to.
Dobra, spoko, skaczę. Myślałem, że już spadnę. Nara.
Ale mnie zakręciło.
Miała być cicha robótka. Czemu do licha strzelali? Nie wiem, co się dzieje.
Nic. Nagle zaczęli strzelać.
Popytam trochę. Zabieraj się stąd. Wracaj do bazy, Faith.
Czyli, że oni tak, dobra. No to koniec tego odcinka będzie. Cześć, nara czołem.